Cześć, z tej strony Ania Radowicka, jestem dietetykiem. Od 10 lat układam diety dla swoich pacjentów i wyobraźcie sobie, że przez te 10 lat nie korzystałam z żadnego programu, który by wspomagał naszą pracę dietetyków, dlatego że nie byłam jakoś mentalnie przekonana do tych wszystkich programów. One były dla mnie takie nielogiczne, ciężko było się mi w nich odnaleźć. Sama stworzyłam sobie taki trochę schemat układania jadłospisów w Excelu, ale oczywiście to wiązało się też z długim czasem układania takiego jadłospisu, aż w końcu, uwaga, nastąpił przełom. To jest po prostu coś niesamowitego. Ja, słuchajcie, testuję od 5 czy już, nie wiem, 10 dni program Dietik Pro i z tego miejsca po prostu ludziom, którzy stworzyli ten program, jestem ogromnie wdzięczna. Słuchajcie, ja bez żadnej instrukcji, obsługi, żadnego szkolenia, bo oczywiście dostęp jest cały czas bezpłatny, możecie tam wejść i zalogować się i skorzystać z tego programu. No, z ręką na sercu, w 20 minut ogarnęłam ten program, jak układać jadłospis i rzeczywiście pierwszy raz mogę to powiedzieć bardzo szczerze tu i teraz, że ułożenie jadłospisu zajęło mi 20 minut. Do tej pory nie było to możliwe, mimo że analizowałam, przeglądałam wiele programów dostępnych na rynku. No tu po prostu jest wszystko jasne, przejrzyste, jest lista zamienników, pogrupowane ilości kilokalorii, jest bardzo intuicyjny. Dla wszystkich, którzy zaczynają przygodę w naszym zawodzie dietetyka, polecam z całego serca. Dla doświadczonych dietetyków, czyli takich, którzy już tyle lat są na rynku i zawsze gdzieś tam, powiem szczerze, ja uwielbiam pracę z pacjentem, kontakt z nim, gdzieś tam cały czas lubię ludzi, ale to układanie jadłospisów, nie oszukujmy się, jest bardzo żmudne i pracochłonne. Czasami jadłospis, ja nawet mimo że tyle lat układam, potrafię jadłospis układać godzinę, półtorej. To nie jest normalne, naprawdę. No, mamy też swoje życie prywatne, lepiej spędzić go, <laughs> nie wiem, idąc na spacer, na jakąś aktywność fizyczną, więc słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, to dzisiaj się nie zastanawiajcie. Bardzo polecam, w pełni się podpisuję, Ania Radowicka, polecam Dietik Pro.